No hejka, y, jest północ, znaczy nie, jest pół do pierwszej, a ja włączyłem O B S-a i pomyślałem, czemu nie nagrać filmu, nie? No i nagrywam film. <laughs> No, grałem sobie rankedy z jakieś dwie godziny, mam już dość po sobie tam biciu Unreala. No i tak sobie myślę, walam się, wypieprzam się i tak sobie teraz pomyślałem, że czemu dla was nie nagrać filmu, jak bijam tego Unreala, nie? Mamy, mamy osiemdziesiąt cztery procent czempiona. Szczerze, to ja wątpię, że to w ogóle wbiję dzisiaj, ale, ale, no. No i co? Yy, jestem trochę chory, więc mnie jeszcze głowa boli na dodatek. No, pewnie mnie słychać, jakbym gadał przez nos, ale sorki. No, nie zapomnijcie zostawić subika, ble, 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 jakieś duperele. No i lecimy. A nie, bo to było jak kiedyś. Lecimy! O cholera, jak ja dawno tego nie robiłem, nie? W ogóle gdzie my polecimy, nie? Gdzie my polecimy? Polecimy sobie... Ee, tu. Tu sobie polecimy. Dobierało mi aż z jakieś, nie wiem, z osiem minut mi dobierał tą grę, więc nie można się za bardzo szybko wypieprzyć, bo później będzie problem. dwadzieścia kill win. I kończymy odcinek. Nie no, ogólnie muszę zrobić tego Unreala jak najszybciej, bo będę mieć mega dużo do montażu później, jak go nie wbiję, ale nie chce mi się aż tyle montować. Dobra, tu mamy pompaczkę. Mój tu przyśprejuje. No i chyba ginę. Dobra, leży. Ja pierdzielę, nie. Jak już bym zginął na początku gierki, to... Serio, to jest nie cholery, te drzwi się otwierają same? <laughs> Plus zero. No i kolejne czekanie osiem minut na stronę lobby. Polecimy sobie tu. A nie, dobra, nie, jednak nie. Lecimy sobie tu. No kurde, tak mnie łeb boli, że ja nie umiem grać w tą grę. To wszystko wina, wszystko wina choroby, wszystko wina... Na pewno nie moja, tak? Znaczy w sumie teoretycznie moja, bo, mnie, bo akurat to mnie głowa boli, ale wiadomo o co chodzi, tak. Nikt ze mną chyba nie leci tutaj, chyba. Tu jest ziutek, tu jest jeszcze jeden ziutek. Do niego sobie zajdziemy. Ten już nie żyje. Tu był jeszcze jeden. Który dostał. Ja pierdzielę, ja, ja zginę. Dobra, zabiłem go. Ja jestem dobry jednak w tą grę. Dwa kile na dobry początek. Tak szczerze myślałem, że zginę od tego ziomka. Pójdę sobie po tą skrzyneczkę może. Znaczy no na pewno sobie po nią pójdę. Tu jakaś pompunia. No ale co, no chyba mogę sobie pójść już na ziomków. No co ja tu będę czekać, nie? <coughs> Tu na stacji się klepali. O, tu właśnie. I oni się długo biją, proszę. Ten już tego długo trzyma akurat. Okej, dostał kraka. To jest mój moment. Ja pierdzielę. Ale z nimi lecę. Ciebie sobie kolego zabiję. Proszę bardzo. A to jeszcze jest twój ziomek. Twój funfel. Ciebie też zabiję. Gejzerek, na który sobie poczekam i wlecę w następnych ludzi, no. Co ja mam innego robić? O, tam się strzelają. Ja pierdzielę. Zacząłem nagrywać odcinek i nagle ludzie są, nie? Podoba mi się to. No i content można zrobić, nie? Oni... Tu chyba... Co tu się stało?
O, ale żeś dostał. O, ja pierdzielę. No już kolego nie żyjesz. A jest was tutaj może więcej? Chodź, chodź, bo ja potrzebuję Ewika. O, dobra, tam są jeszcze inni ludzie, to idę tam. Ale jak tu jest pełno ludzi, to przydałoby się jakimś gejzerkiem tutaj podlecieć, no ale nie widzę żadnego niestety. Już się tak odzwyczaiłem trochę mówić, jednocześnie grając, bo tak, no, no dziwnie to jest, nie? Wcześniej już taki byłem przyzwyczajony, że się ciągle gadało, jak się grało, a teraz jest o wiele ciężej. Tutaj byli ludzie. O, jest ziomek, tam się ciągle strzelają. Dostał trzydzieści. Dostał znowu trzydzieści. Dostał dziewięćdziesiąt ten. Jeszcze ten jest. sto. Dead. Jeszcze jeden. O, on dobra, on jest lepszy ode mnie. No, no, no i był lepszy ode mnie. Szczerze, nie wiedziałem, gdzie on jest. Ej, dobra, błagam. Dobra, dziewięćdziesiąt trzy. To jest ta gra. To ja wam mówię, to jest ta gra. No, historia z tą rangą jest taka, że wszedłem sobie do Fortnite'a. Wbiłem tego czempiona dosłownie w jakieś, nie wiem, kilkanaście gier. No i nudzi mi się w życiu, więc zacząłem grać tego Fortnite'a jeszcze więcej, bo tak w niego w ogóle nie grałem. No i kurde, no zacząłem w niego grać. Kurde, ale w ogóle kolejną grę wczytało tak szybko. Gdzie my teraz polecimy? Może tam, gdzie wcześniej? Kurde, prawa autorskie. Chociaż w sumie niby to prawa autorskie i tak z tego i tak nic nie zarobię, nie? To co ja się martwię? W ogóle nie wiem, jak ja wam to zmontuję. Ja dawno nie montowałem. Albo zatkany nos, ja pierdzielę. Teraz w sumie wystarczy, żebym zagrać sobie dobrą gierkę i będzie git, nie? Ale zauważyłem, że nawet jak se gadam sam sobą tak naprawdę, ale nie no, gadam do moich kochanych widzów, najlepszych na świecie, bardzo was pozdrawiam, misiaczki, to o wiele mam większy luz, przez co jakoś lepiej mi idzie, nie? Nie skupiam się tak na grze, nie boli mnie ta głowa, ale w sumie też sobie zrobię taką przerwę chwilową i serio dużo mi to nadała. Ale dobra, skończmy gadać, trzeba się skupić, tak? Mamy tutaj to... Gdzie on poleciał? O, no to już zginął. Pan z elity. Oj, ale mi nagle się nos zatkał, nie? Masakra. Ty, on miał wina w tamtym. Coś nie wierzę, tak szczerze. No i to jest fajne w tych małych gnojkach, że one wam dają naprawdę całkiem dużo tego kewa, nie? To jest naprawdę w nich spoczko. Popatrzcie, no tak gnojek teraz tutaj idzie, ja z nim mam kolejnego kawika. I pójdę chyba już na jakichś ziomków, no bo co mam robić, nie? Dobrze słyszałem i tam widziałem. Właśnie tu się strzelali, gdzie jest ten ziomek. Ląduję sobie na górę i spróbuję w niego strzelić. O. Oj, ty już masz zero.
O, no i go zabiłem. Leży jeden. Ziomeczek, który w ogóle miał Midasa i nie wiem, czy zauważyliście, ten Midas tak dziwnie ma, dziwne ma skiny do broni. Tam się strzelają. No to co, idziemy od razu. Chyba tym gejzerem podlecę. A nie, stamtąd strzela. Ja pierdzielę. Co ty tu robisz? Dostał sto. Miał tylko fiza jakiegoś. Nie, dobra, ja stąd spadnę przecież. Dobra. Chcę go dojechać, ale boję się, że to się nie uda. No. <laughs> Doczekał się tego, nie? Do, do, doczekał się tego, tego. Ej, kurde, tak się wysłowić nie umiem o tej godzinie. Doczekał się tej eksplozji gejzera. O, temu na plecy pójdę. O, jeszcze jeden. No. Okej. Czy ty musisz akurat we mnie strzelać? Dobra, przejmę H G. Ty no kurde, oni są jacyś, nie wiem, napaleni, napaleni, no. Patrz, no patrz. On jest lepszy ode mnie. Już maców nie mam na ciebie tyle, ziomek. dwadzieścia maców. O, ktoś tu kolapsuje. Ja sobie stąd zajdę. Okej. Leży jeden. Dobra, mam z niego macy. Ja pierdzielę, jakie uniki. Pompa mi, myślałem, że już go zabiłem wcześniej. <laughs> Jak ja to przeżyłem? Dosłownie jednego tika mi musiał dać z tego. Dobra, tak szczerze? <clears throat> Chyba, nie wiem, no, no nie wiem, do dupy jestem w tą grę, <laughs> no. No i co, no i idę w tych ludzi, którzy tam się strzelają. No double pompa jest giga mocno, nie? Ja z niej tyle nie korzystałem wcześniej, ale jak się ją wymasteruje, to jest takie O P. To jest drugi jeszcze? Oni się dalej klepią. Patrz, no, skubany. Próbuję. Ile? Ty, ile on mi dał? Wjeżdża. No, mu dałem.
No, ja pierdzielę. Zgiń w końcu, proszę, no. O, zabiłem go z fall damage'a. No, a tamten gdzie jest, który tak na mnie wyjeżdżał? No nie ma go, nie mogę go znaleźć. Ty, to już chyba jest w ogóle unreal, nie? Powiem tak wam, że męczyłem się z tym, miałem ciągle osiemdziesiąt pięć procent i się z tym ciągle męczyłem, nie? Po dwa procent, minus jeden, minus dwa, plus dwa, tak w kółko. Włączyłem nagrywanie i nagle z dupy robię, no może nie dużo killi, no bo tak szczerze chcę wam robić jak najwięcej killi, ale no niestety nie ma tylu ludzi, ile chciałbym, żeby było. Ale naprawdę jest dobrze, nie? Wcześniej w ogóle nie mogłem zrobić killa, nie mogłem w ogóle nic. Taki ciągle spięty byłem, taki wkurzony, nie? Wku-, znowu wkurzony, ja pierdzielę, znowu się wypieprzyłem. Ja to nie dawało takich kryształków, te torciki? Nie. Dobra, może zamiast głupio tracić czas na szukanie jakiegoś ziuta, którego tak naprawdę nie było, może jakieś schizy, to pozbieram sobie drewno i z wami pogadam o tym, że no mam w planach powrócić na tego YouTube'a. Teraz nagrywam i serio sprawia mi to fan, też lubię montować, więc czemu nie? No niestety, no teraz jestem chory, ale tak to chodzę do tej szkoły. No i kurde, no nie mam tyle czasu na to, żeby nie wiadomo ile nagrywać, ale jak mi się wyrobił, to czemu nie? Zawsze mogę sobie ponagrywać. Też może, też zawsze mam takie zajawki, nie? Też yy, pewnie będę nagrywać się z drugiego kompa, to będę w ogóle na innym mikrofonie, będziecie mnie zupełnie inaczej słyszeć. To będzie różnie, nie? Raz będziecie mnie tak słychać jak teraz, innego dnia będzie mnie słychać przez inny mikrofon i będę mieć gorsze F P S-y, <laughs> ale mogę też sobie nagrywać na tym i na tym. No ogólnie mam w planach sobie powrócić na tego YouTube'a. No i chyba tak naprawdę powróciłem, nie? Ale powiem tak, że już mi się tak oczy przymykają, nie? Już mam taką ochotę iść spać, a to nagrywam. Idę lulu, a na jutro wam to zmontuję, żebyście mieli. Jutro będzie czwa... A nie, środa. No jakie jutro? Jak dzisiaj już jest środa, to jeszcze dzisiaj to zmontuję. No, no to dzisiaj w środę sobie to obejrzycie pewnie. Jak wrócicie ze szkółki idealnie, bo pewnie wstanę, zmontuję sobie na spokojnie. Wrócicie ze szkółki, już będziecie mieli gotowy film do obejrzenia. No a ja szukam tych ludzi, szukam, szukam i się nie doszukam chyba. Co moi przyjaciele? Dostał sto. O, no i ginie. Trochę pogubił w akcji, ale spoko, bo każdemu się zdarza. Kurde, już mam takie zaniki pamięci o tej godzinie. Weźcie, jak ja jestem zmęczony, to ja nic nie pamiętam. Ja, czajcie to, że ja... O! Czekajcie chwilkę. Pa! No strzelaj do niego! Mam zona dobrego. To co ty robisz, ziomek? Oj, ta bohaterka jest dobra. O, pierdziele. Znowu kraka dostała. O, pierdziele, no. Kurde, weź wyluzuj. Dojechać ci nawet ciebie nie da.
To jest ziomek. O, no i dostałem od niego pompę. No, od kogo ja zginąłem w ogóle? Tej bohaterki? Chwila, moment zginąłem. No ale mam Unreala, ja pierdzielę, jakie to było szybkie, nie? Proszę bardzo. sto pięćdziesiąt tysięcy. sto pięćdziesiąt tysięcy dlatego, że nikt w to już nie gra po prostu. No, ale mamy Unreala. No więc co, moi widzowie, ogólnie nagrałem w to w jakieś czterdzieści minut, więc no... Jestem z siebie dumny, naprawdę. Jestem z siebie dumny, bo tak szczerze myślałem, że to będę nagrywać cztery godziny jeszcze jakieś, ale na szczęście do tego nie doszło. No i co, mam wbitego Unreala, nic więcej do życia nie potrzebuję, tylko subskrypcję od was, tak. No i co, do następnych odcineczków, widzimy się na pewno w najbliższym czasie. No i co, klasycznie.